Ok, moi drodzy, teraz przeprowadzimy dysk yy, pod Steam, który ma czterysta czterdzieści siedem gigabajtów. Ogólnie to jest czterysta pięćdziesiąt. Robimy teraz test. Testy tego prędkości w ogóle mogą troszeczkę potrwać, ale myślę, że w przypadku dysku M dwa to nieco y, odbędzie się szybciej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak na razie widzicie, jest y, zero procent. O, już. Wow. Pierwszy mamy dwa tysiące, o, nawet dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt. No niezłe są. Potem zrobimy porównanie mm, tego drugiego dysku, tego nowego jeden terabajta, co już w wcześniejszym materiale o tym wspomniałem. Teraz robię test tego. Teraz robi odczyt, a później będzie robił zapis. No, pierwsze odczyty są, są całkiem niezłe, więc no nie jest źle. Za chwilę też do Was pewnie przyjdę, jak mm, zrobi ogólnie ten e, odczyt i zapis. Tu już mamy osiemset czterdzieści trzy. No i za chwilę ostatni. Jak to skończy, to ja do Was wrócę. Ok, skończył właśnie mi robić test yy, dobiegł końca. Odczyt pierwszych, yy, tutaj pierwszego mamy te dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, tu też jest super, tu też, no tu już troszeczkę mniejszy, nie wiem, czemu tutaj jest takie małe. Zapisy mamy nieco mniejsze niż odczyty. Yy, no przy tym pierwszym zapis jest mniejszy od drugiego, zaś zapis na drugim jest mm, większy. Odczyt zaś jest y, mniejszy niż w przypadku pierwszym, więc to jest dla mnie taka dziwna różnica, nie wiem. Tu mamy odczyt osiemset czterdzieści trzy, zapis trzysta trzydzieści przecinek osiemnaście. No zapis tu na przykład na czwartym mm, jest sto dziewięćdziesiąt dwa czterdzieści cztery, a odczyt taki niski. Nie wiem, ja tego też pragmatyk za bardzo nie wiem, jak to y, zrozumieć, y, na czym to polegają te odczyty i zapisy. Jeśli ktoś wie, to niech mnie to troszeczkę to mi tak wytłumaczy w komentarzu pod filmikiem. Dobrze, teraz ja idę zamontować nowy dysk M dwa jeden terabajta i wkrótce do Was wracam. Ok, moi drodzy, właśnie zmieniłem dysk, mam załączony ten nowy i robimy teraz jego test kolejny. Zobaczymy, jak <clears throat> wyjdzie przy tym test. Potem jeszcze sprawdzę koszt temperatury dysku, ale nie wiem, czy mam to ten program. I teraz za chwilkę przejdę do przeniesienia gry. O, wow! Większy, kurczę, odczyt.
Ej, no, odczyt. Ciekawe, jakie będą zapisy. No, super. To jest około dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Powinno być równo jeden terabajta, no ale nie ma. No, szkoda. Nie wiem, czemu tak właśnie jest małe ograniczenie w takich dyskach. O, tu mamy już trzy, ale to i tak jest porównanie lepsze niż było z poprzednim. Ten pierwszy to to jest znakomite wyniki. No, nieźle. Muszę przyznać. Zaraz będzie robił chyba już trzeci. A tak zobaczymy, jaki będzie po trzecim. I tu będziemy mieli zapis. No, no już troszkę mniej, ale to i tak dobrze, bo w porównaniu z tamtym to miałem gorsze wyniki. No, to faktycznie liczy się bardziej chyba ten tu pierwszy. No i jaki będzie ostatni odczyt. To powiem, że jak ja poinstaluję tutaj gry, przeniosę z powrotem, no to będzie płynąć. No i tutaj jest standardowo siedemdziesiąt dziewięć, tam było sześćdziesiąt dziewięć, o osiemdziesiąt nawet wbiło. No jest nieźle, nieźle. Teraz będzie robił zapis. Odczyty są bardzo fajne, zwłaszcza mi się ten pierwszy tutaj podoba odczyt, jest znakomity. Zobaczmy teraz, jak poradzi sobie z zapisem. No i potem sobie tylko porównanie. Wow, nie no, super, kurczę, zapis elegancki. No to gry dadzą mi radę już iść płynnie. Nie wiem, czy też nie postaram się kupić tego samego dysku. Yy, pod chyba system operacyjny. Ale to przyjdzie już nowa, prawdopodobnie też go chyba wymienię. Bo troszeczkę czasem zda mi się, że długo mi się komputer włącza. I zobaczymy jeszcze ostatnie dwa zapisy. No ten troszeczkę około tysiąca. O, tu już jest dziewięćset. Z odczytem jest więcej na porównaniu. No i tak jest według mnie nieźle. Mm. Jest to całkiem niezły wynik. Zaraz zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie ostatni, końcowy, który już... O, i tu mamy trzysta. No, o stówkę ponad więcej niż w tamtym porównaniu. O, jeszcze wbiło. I zaraz chyba... I mamy koniec. Takie są wyniki porównania właśnie dysku jeden terabajta. Zaraz też zobaczymy i potem zobaczycie w nagraniu, jak wyglądają wyniki czterysta, tam chyba pięćdziesiąt gigabajtów czy osiemdziesiąt, nie wiem. Więc no jest ten było na tyle. Do zobaczenia. Cześć i pa pa.